Witam Was bardzo serdecznie. Stoję właśnie przed odkładem, który został wykonany dosyć późno, jest przeznaczony na moje potrzeby na wiosnę, ewentualnie na sprzedaż, czyli jest to tak zwany przezimowany odkład. Otworzymy tutaj delikatnie, zobaczymy, jak to wygląda. No, oczywiście na górze pszczoły dostawały dosyć stężony syrop i to, co nie wybrały, no to się niestety wykrystalizowało. Więc tak to wygląda. Tak, pięć ramek, pszczoły obsiadają cały korpusik, obsiadają oczywiście tutaj uliczki poza. Zresztą mogę Wam nawet pokazać to od góry, jak to wygląda. Wygląda to całkiem, całkiem, całkiem. Nie jest to jakaś gigantyczna siła, ale tutaj wszędzie są młode matki, tak mamy cały rząd. I dzięki temu nawet z tych pięciu ramek one bardzo szybko wystartują i powinny fajnie nosić miód. Więc całkiem fajna siła z tego wyszła. I oczywiście jak gdzieś byłby jakiś problem, matka by padła, jakaś rodzina by wyszła słabo ze zimowli, no to wtedy możemy wykorzystać taki po prostu odkład przezimowany do połączenia. Więc jest to fajna sprawa. A dodatkowo też fajna, fajna metoda, aby jednak gdzieś tam to pasiekę powiększyć wczesną wiosną, ponieważ taki odkład da nam oczywiście i miód. Możemy z niego oczywiście też zrobić odkłady w sezonie, więc jest to czysty zysk. Tak jak widzieliście, no rodziny mam różne, tak, bo mam y, sześć ramek, siedem ramek. siedem ramek to jest taka średnia u mnie w pasiece, jeżeli chodzi o, o zimowlę. No tutaj mamy pięć ramek, więc jest to oczywiście słabsze, ale y, nawet bez jakiejś specjalnej stymulacji, dzięki młodej matce, która została tutaj poddana w lipcu, y, nieunasieniona, to i tak one fajnie powinny wystartować i powinno być super. Y, stoję tutaj przed jednym z odkładów, jest to późny odkład na matce, która wychowała się sama. Więc słuchajcie, zajrzymy, zobaczymy, jak to wygląda. No normalna siła, tak. To są takie typowe odkłady, tak jak wspominałem, które przeznaczam gdzieś tam ewentualnie na sprzedaż lub na własne potrzeby. Pięć ramek, wszystko gęsto wypełnione pszczołą, tak jak widać na czarno. Wszystkie uliczki, oczywiście tutaj też cała uliczka pełna, trochę pszczół siedzących na zatworze. Ramka yy, całkowicie osuszona. Więc no już pierwsza sprawa, widać, że jak ramki są odsklepione albo nie zasklepione, to wtedy pszczoły bardzo chętnie to wybierają i to zostało wszystko pobrane. Natomiast tak jak miałem tam ramki zasklepione, to niestety, ale pszczoły tak chętnie tego nie pobierają i też no, w ramach eksperymentu to zostawiłem. Zobaczę, czy na przykład późny październik, listopad, czy to pobiorą, czy po prostu ten pokarm tam zostanie zasklepiony, na przykład zjedzony dopiero wiosną. No to też na zasadzie takich doświadczeń, eksperymentów mogę sobie na to pozwolić, więc to robię. Tak jak widać, tutaj mam cały rząd, wszystko to są młodziutkie rodziny, utworzone dosyć późno i są to tak naprawdę no, odkłady. Fajna pogoda, pszczoły sobie latają. Wszyscy korzystają, ponieważ I rolnicy dzisiaj pracują na polach, no i ja postanowiłem zajrzeć do rodzin. Więc miłego dnia, miłego wieczoru, zależy kto kiedy ogląda. I do usłyszenia wkrótce, Pasieka Marcyś, pozdrawiam.